Siemano, dzisiaj w odcinku spędzicie ze mną Sylwester i Nowy Rok o godzinie... Co ja już gadam? Og- ogólnie nagrywam ten odcinek, to jest mój chyba piąty odcinek aktualnie, więc ja już się mogę mylić i tak dalej, ale mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzało, więc ogólnie o godzinie dwunastej wyszłam z domu, byłam w dwóch galeriach i jednym takim jakby pasażu i w ogóle kolejne paczki do mnie przyszły, ale odbiorę je jutro, znaczy do mnie. Jedna jest dla dziadka, jedna jest dla mnie. I co ja bym chciała jeszcze przekazać? A, no, byłam na, na szczęście Boże, tylko nagrałam ogólnie jak byłam w kawiarni, chyba, czy tak, czy lodziarni? Nie wiem jak to ująć, ale nie chcę po prostu mówić nazwy tego jakby sklepu. Mam nadzieję, że mnie nie zatłuczecie za to. Wróciłam do domu o godzinie piętnastej i od wtedy jakoś zaczęłam nagrywać dla was odcinki na kanał. No i tak wyszło, że jest jakaś, w sumie nie wiem, siedemnasta może? Nie, jest osiemnasta czterdzieści jeden i dopiero początek tego odcinka nagrywam dla was, ale mam już coś ponagrywane teraz, po prostu wam to pokażę. Właśnie wróciłam z makiem do domu i tutaj mam dużą kolę, mam dużego szejka, tutaj mam e, frytki, wrapa i ciastko jabłkowe. Ciastka jabłkowego chyba nigdy nie jadłam, więc będę musiała na pewno spróbować, bo nigdy nie jadłam i na spróbowanie właśnie wzięłam. I przyszła do mnie paczka też, więc sobie ją od razu otworzymy. Przy okazji, tam gdzie paczkomat mam, weszłam sobie do Rossmanna i oczywiście jak to ja sobie kupiłam szczoteczkę do zębów. Tutaj jeszcze o stoi taki do mycia ciała żel. Więc sobie to otworzymy. Jak to z której strony? O, tu coś jest nadarte, więc będzie, myślę, że może w miarę prosto. O. Trochę ciężko idzie jedną ręką.
O, ale idzie, idzie. Dobra. Mm, mhm. Jak to teraz stąd wyciągnąć? O, dobra. Tak to wygląda. Czyli kostka do ładowania i po prostu kabelek. Przyszło mi. Bo jest, tak jak już mówiłam, na, na pewno jednym odcinku kilka razy do nowego telefonu. Jak to się otwiera? Tak wy... Nie. Nie wyjdzie. To tu jest zaklejone. To jak zjem, to odkleję i wam pokażę, a dla was to pewnie będzie chwila. Zjadłam sobie na razie fryty i wrapa. <clears throat> Jakbyście byli ciekawi, to ja zawsze wyrzucam z tego sałatę, rukolę i ten sos pomidorowy, bo mi się wydaje, że to po prostu by nie pasowało tutaj. Popijam sobie kolę teraz. I już tutaj tą naklejkę tutaj z tego wyciągnęłam i trochę odpakowałam, żeby mi się łatwiej wyciągało z tego. O, Jezu, jaka ta kostka wielka jest. Ej, ona jest ogromna. O, ale ma wejścia. Przynajmniej kilka wejść, trzy. Znaczy kilka, boże, trzy wejścia. Tu jest, widzę, typu C i tu jest U S B. I tutaj jest pewnie kabelek. No, tak jak myślałam, jest kabelek. Jej, jak to się teraz, żeby otworzyć? O, dobra. Oj, oj. Czekajcie, przytrzymam, o, przytrzymam sobie. O, od razu lepiej się wyciąga. Kabelek, tu jest wejście takie i tu jest to samo, co to jest. Aha, to jest podpisane po prostu. No i tu jest to samo, nie? Ciastko ogólnie tutaj wygląda tak. To jest chyba ciasto francuskie jakieś, o ile się nie mylę. A pachnie jak jakiś nuggets, ale zobaczę, jak to smakuje. W środku wygląda tak. Wzięłam właśnie pierwszego gryza, ale bardzo dobry, mogę wam polecić na pewno. Możecie brać, mi smakuje. Możecie sami przetestować i zobaczyć, jak wam smakuje, bo mi na pewno bardzo i będę to brała częściej.
A będąc w Rossmannie kupiłam także takie cztery zapachy mgiełek. Cztery różne, bo niestety nie mogłam się zdecydować na jeden, dlatego wzięłam wszystkie cztery, które mi się najbardziej podobały. Kupiłam również dwie maseczki takie o zapachu truskawkowym. Dzisiaj może nawet jedną sobie przetestuję i zobaczę. Tu myślę, że mało interesujące, ale kupiłam też szczoteczkę do zębów, te tampony, a także taką maskę do włosów. I ją też będę testować i zobaczę, jak się mi włosy będą po niej układać i w ogóle. A i jeszcze kupiłam taki dziewięciotonowy rozjaśniacz i też zobaczę, czy to będzie działać, ale myślę, że zadziała bardzo dobrze. Takie mam przekąski na Sylwestra. Tutaj są żelki w postaci takiej szczęki Drakuli jakby, czy coś takiego. To, to się tak nazywało. To w ogóle, co najciekawsze, to jest kilogramowa paczka. Gdzieś tu powinno być napisane, o, tutaj, tysiąc gram, czyli jeden kilo, nie? Tutaj takie ciastka korzenne. Oczywiście picie musi być, plus chipsy paprykowe. Jedne z moich ulubionych, miałam jeszcze zieloną cebulkę. Takie inne, nie? Z tych, wiecie, takie podłużne w tubce, ale niestety podkusiło mnie w święta. A teraz trochę pomontuję, zrobię miniaturki na te odcinki, co właśnie nagrałam. No i je opiszę oraz wstawię na YouTube'a z premierą, żebyście mieli co oglądać dwa razy w tygodniu, jakie odcinki. Także zabieram się za to. Tak, Sylwester, a ja robię. I przy tym sobie otworzę chipsy, bo trochę zgłodniałam już. Wiem, że maka jadłam, ale no wiadomo, człowiek musi coś jeść. Wczoraj padłam, więc już dalej nic nie nagrywałam dla was. Ale to, o czym wam mówiłam, to ogarnęłam to wszystko. No i się umyłam i oczywiście poszłam spać. Było około dwudziestej pierwszej może, więc <laughs> nawet nie wiedziałam, jak, wiecie, te fajerwerki i w ogóle wybuchają. Spałam w ogóle, nie wiem jakim cudem się nie obudziłam, może po prostu byłam aż tak zmęczona, nie? I o czwartej dzisiaj wstałam. No i teraz lecę No i zasuwam tak sobie do babci i dziadka teraz na obiad, bo też ma być cała rodzina, jak co roku u mnie. Więc nie wiem, czy jeszcze wam coś będę tutaj nagrywać. Ewentualnie może coś się uda, zobaczymy. No i oczywiście część, co tam miałam rzeczy ogarnąć, to ogarnęłam, bo też byłam za rana dziadkowi odebrać paczkę i zanieść, więc no, przynajmniej chociaż tyle zrobione, nie? Właśnie teraz wracam sobie do domku i w domku, ale piękny zachód słońca, dobra, zaraz wam to nagram. Yy, ale chciałam powiedzieć, może dla was, według was spędziłam nudno, a halo światło, yy, nudno Sylwestra i Nowy Rok, ale mi się bardzo podobało. W ogóle bardzo wcześnie poszłam spać, najwcześniej chyba w życiu. Nie pamiętam jak, o Jezu, za, wiecie, za niemowlaka, ale na tyle, ile sięgam pamięcią po prostu. No ale mam na... Jezu, ale mam nadzieję, że wy go spędziliście też fajnie, przynajmniej wiecie, dla was fajnie i bezpiecznie. A w ogóle z tych rzeczy, co kupiłam do jedzenia na Sylwestra, wymęczyłam tylko tą paczkę chipsów przez dwa dni. Tamtych żelków i ciastek nie ruszyłam, ale w takim razie będę miała tamte rzeczy do pracy, nie? Jak będę miała przerwę. A jeszcze tak, pod koniec filmu, to jest ostatnia rzecz, to wam tutaj pokażę i dopowiem, co dostałam na święta. To jest taki koc i książkę z takimi zagadkami różnymi, no plus kasę, ale kasy wam pokazywać nie będę. Dobra, jestem już prawie pod domem. W sumie to się z wami już pożegnam nawet. Nie wiem, czy słyszycie w ogóle. Strzelają jeszcze fajerwerkami. No jest w miarę ciemno, więc w sumie się nie dziwię. Ale kurczę, ja chciałam przez plac zabaw przejść, bo tam jest po prostu też takie duże po prostu duże miejsca, o, tak bardziej. I tam strzelają, Boże, ej, jak mnie ludzie wystraszyli. To jest tragedia. Ale dobra, mam nadzieję, że mimo, że taki krótki odcinek, to wam się podobał. No i że zostawicie łapeczkę w górę, komentarz tam na dole oraz suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka i żeby po prostu nasza społeczność była tylko coraz większa. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Siema. A tutaj zachód słońca, patrzcie tu.